Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach w związku z realizacją nowej strategii na lata dwa tysiące dwudziesty piąty do dwa tysiące dwudziestego ósmego tak naprawdę wychodzi z informacją, komunikując, szkoląc, przedstawiając programy, które będą realizowane w poszczególnych latach. I właśnie w dniu dzisiejszym takie spotkanie dla samorządów lokalnych, dla jednostek samorządu terytorialnego, ale też ich związków pod kątem gospodarki wodno-ściekowej. Bardzo ważne programy dotyczące czy to azbestu, czy to błękitno-zielonej infrastruktury związanej z małą retencją, czy też program tutaj związany z oczyszczalnią, z kanalizacją poza aglomeracjami, jak również kwestie związane z punktami selektywnej zbiórki odpadów, czy też z modernizacją właśnie, czy też zakupem sprzętu dla, dla takich punktów. My jako Wojewódzki Fundusz bardzo dużo programów będziemy ogłaszać. Tak naprawdę kwestia adaptacji do zmian klimatu, kwestia ochrony powierzchni ziemi, ochrony wód to jest drugi z takich najważniejszych filarów nowej strategii. Na ten cel właśnie we wspomnianych przeze mnie czterech latach przeznaczymy kwotę blisko trzystu milionów złotych, czy to w formie dotacji, czy to w formie zwrotnej, pożyczkowej, umarzalnej, nieumarzalnej. Chcemy rozmawiać z samorządami, chcemy rozmawiać z ich związkami, spółkami, aby jak najbardziej, jak najlepiej, jak najefektywniej wykorzystywać te środki, środki oczywiście z korzyścią dla mieszkańców województwa śląskiego.
Jakie projekty będą mogły być realizowane w ramach właśnie tych priorytetów?
No tak jak wspomniałem, przede wszystkim program przydomowych oczyszczalni, biologicznych oczyszczalni ścieków, przyłączenia do kanalizacji już istniejącej. W ogóle jeżeli chodzi o budowę kanalizacji, ale poza aglomeracjami, bo właśnie myśmy się wsłuchali w głos samorządów podczas tworzenia strategii i to były właśnie postulaty, ażeby w ten sposób przygotować nabory wniosków, żeby to gminy mogły właśnie te środki pozyskać. Dodatkowo błękitno-zielona infrastruktura dotycząca choćby małej retencji, zielonych ogrodów wertykalnych, zielonych dachów, czy tak jak powiedziałem, programy gminne usuwania azbestu, unieszkodliwiania transportu. To są naprawdę bardzo ważne wyzwania, w dalszym ciągu konieczne na terenie naszego województwa i właśnie odpowiadając na ten głos i realizując nasze również postulaty ze strategii, ogłaszamy nabory, natomiast chcemy porozmawiać z gminami, wytłumaczyć właśnie, żeby do nas wnioski wpływały w jak najlepszym kształcie i żeby ten proces decyzyjny, a więc uruchomienia środków, podpisania umów był jak najkrótszy.
Te kwestie związane z wodociągami, z kanalizacją były tak naprawdę finansowane, dofinansowane ze środków funduszu już gdzieś dwadzieścia lat temu, w momencie przyłączenia Polski do Unii Europejskiej, ale wciąż widać, że, że jest zapotrzebowanie, by właśnie ten, te kwestie wspierać.
Oczywiście, że tak. No, nasz fundusz był jako jedyny w skali kraju organizował dwie perspektywy POISIA, więc w tym obecnym kształcie pojawiła się taka konieczność uruchomienia środków poza aglomeracjami, czyli tej kanalizacji poza aglomeracjami, czy też przydomowych oczyszczalni, bo jeżeli nie ma możliwości dojścia z kanalizacją do pewnych miejsc na terenie danej gminy lub jest to po prostu nieekonomiczne, chcemy dać też taką możliwość i taki też był postulat ze strony samorządów lokalnych. Więc realizujemy to, tak jak wspomniałem. Naszą ideą, celem jako nowego zarządu jest to, aby wsłuchiwać się w głos, w potrzeby z terenu województwa śląskiego, a co za tym idzie właśnie efektywnie te środki wykorzystywać, przekazywać na, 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 na te cele. Mamy nadzieję, że po pierwszych spotkaniach bardzo efektywnych, bardzo dużo pytań, właśnie sesja pytań i odpowiedzi tutaj jest w tym zakresie bardzo ważna, że te wnioski też będą w coraz lepszym kształcie do nas wpływały, a tak jak wspomniałem, co za tym idzie, proces decyzyjny znacznie przyspieszy.
Panie prezesie, ja mam pytanie, bo dzisiaj mamy to spotkanie edukacyjno-szkoleniowe, ale domyślam się, że wasza pomoc na tym się nie kończy, prawda?
Oczywiście, że tak. No my akurat dzisiaj zaprosiliśmy samorządy i związki, tak jak wspomniałem. Był, były już konsultacje ze wspólnotami mieszkaniowymi, bo też wsłuchaliśmy się w głos tutaj i potrzeby wspólnot mieszkaniowych. Został uruchomiony program Ekowspólnota na termomodernizację, wymianę źródeł ciepła. Były spotkania z organizacjami pozarządowymi naszych właśnie programów, które będą w tym roku ogłaszane. Natomiast kwestia transformacji energetycznej bardzo dużego tutaj działu i jakże istotnego na terenie województwa śląskiego, adaptacji do zmian klimatu, gospodarki odpadami, bo to jest też bardzo ważny temat, szczególnie gospodarki obiegu zamkniętego. Ale również nie, zapomina, nie zapominamy o zapobieganiu poważnym zagrożeniom środowiskowym, nie zapomnimy o edukacji ekologicznej, bardzo ważnej z punktu widzenia naszego zarządu, bo wiemy, że im więcej tutaj kwestii edukacyjnych wśród najmłodszych mieszkańców naszego województwa, no tym lepiej i mamy nadzieję, że po prostu ta wiedza odnośnie poprawiania e, jakości środowiska na terenie naszego województwa będzie stale rosła. Mamy tak naprawdę już zamknięty pierwszy etap zielonych pracowni projektów. Obecnie trwa ocena. Od marca będą mogły placówki oświatowe, organy prowadzące placówki składać już wnioski na utworzenie zielonych pracowni. Już został również ogłoszony program komplementarny Ekopracowni pod chmurką na zewnątrz. Mamy wiele też programów już przygotowanych, które będziemy w niedługim czasie ogłaszać, natomiast robimy to systematycznie. Na naszej stronie internetowej, nowej odsłonie naszej strony internetowej jest harmonogram naboru wniosków po raz pierwszy w historii funduszu.
Każda grupa beneficjentów, czy to samorządy, czy to organizacje pozarządowe, czy też związki, przedsiębiorcy, tak naprawdę wiedzą, w którym momencie będzie jaki program ogłaszany, mogą się do tego przygotować. Więc zachęcamy do odwiedzania również naszej strony internetowej funduszu, naszych mediów społecznościowych, bo tam bardzo wiele informacji publikujemy i oczywiście zachęcamy wszystkich beneficjentów do tego, aby aplikowali o środki za pośrednictwem naszego funduszu w Katowicach.
E, Czy to będzie takie przeprowadzenie krok po kroku, jeżeli chodzi o nabór, czy jak to będzie wyglądało?
Przede wszystkim przedstawienie regulaminów naborów, tak, co w danym programie, na co środki będą przeznaczone, jaki poziom dofinansowania, jaka grupa beneficjentów. I również będą poruszone tematy, bo jeżeli mamy, mówimy o przedsiębiorstwach gminnych, czy to spółkach, odnośnie zabezpieczeń, również jeżeli wchodzą nam tutaj kwestie montażu finansowego w formie pożyczek. Tak naprawdę najpotrzebniejsza wiedza dla samorządów, dla spółek, ażeby, tak jak mówię, ten proces od przygotowania wniosku przez później, czy to uzupełnienia, czy do podpisania umowy i samej realizacji był jak najbardziej najefektywniej wykorzystany i jak najszybciej.
Czy pieniędzy starczy dla wszystkich? Czy to jest pula taka ostateczna tych kwot, które są przeznaczone dla beneficjentów?
Oczywiście w każdym programie jest alokacja, jest część naborów konkursowych, gdzie mamy przeznaczoną daną pulę środków na dany rok, ale są też nabory ciągłe, na przykład na lata dwa tysiące dwudziesty piąty dwa tysiące dwudziesty szósty i tu oczywiście ta pula tych środków jest yy, znacząco inna, natomiast wszystko dzisiaj na pewno zostanie tutaj wytłumaczone i przekazana informacja. Ja również bardzo serdecznie witam naszych tutaj przedstawicieli z funduszu.
Bardzo dziękuję. Dzisiaj będzie Pan jednym z tych prelegentów, tych, którzy będą jakby nieśli taki kaganek oświaty, jeżeli chodzi o sferę samorządową, z czego samorządy mogą korzystać w takim bardzo ogólnym pojęciu transformacji energetycznej. Proszę powiedzieć od wyjaśnienia swojego, zacząć od wyjaśnienia swojej funkcji, czyli doradcy energetycznego, bo to jest Pana profesja.
E, tak, jestem doradcą energetycznym w Wojewódzkim Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach. E, działamy na podstawie projektu unijnego, e, który jest ogólnopolski. W każdym województwie znajduje się sieć właśnie takich punktów doradztwa energetycznego zlokalizowanych w wojewódzkich funduszach ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. I naszym zadaniem głównie jest właśnie doradzanie w zakresie pozyskiwania dofinansowania, ale też od tej strony takiej technicznej, co jest bardziej opłacalne, w co możemy, że tak powiem, inwestować, co raczej, że tak powiem, omijać szerokim łukiem, bo takie, że tak powiem, zdarzenia też się wiadomo, wiadomo są.
I właśnie tym, tym głównie się zajmujemy. Także tutaj w, dostaliśmy też w tej nowej perspektywie unijnej rozszerzenie, jeżeli chodzi o projekt, o, o kwestie związane z klimatem. Więc teraz już nie tylko kwestie energetyczne, ale klimatyczne wchodzą w zakres naszych, naszych tutaj podpowiedzi dla, dla beneficjentów.
Dzisiaj tutaj się zjeżdża, nazwijmy to śmietanka samorządowa, jeżeli chodzi o tych specjalistów, urzędników, którzy się zajmują właśnie tą tematyką ochrony środowiska szeroko pojętą. Jakie tematy Państwo im przedstawicie, żeby mogli się tym zająć przez najbliższe miesiące czy lata?
No dość popularny temat gospodarki o obiegu zamkniętym, to na pewno tutaj przedstawimy też edukacyjnie prezentację, ale też dofinansowania.
Proszę to tylko jakby sprecyzować. Co to takiego jest, ten obieg zamknięty?
No, gospodarka obiegu zamkniętego, czyli najkrócej mówiąc, produkujmy tak, żeby odpadu było jak najmniej, żebyśmy mogli go przetwarzać, żeby nasza planeta po prostu była bardziej czysta.
Mhm.
Więc te, te tematy myślę, że są kluczowe w, w teraz w tym, w tym okresie. Mamy też sezon grzewczy, mamy różnego typu inne jeszcze czynniki, więc generalnie wytwarzajmy jak najmniej odpadów, myślmy o tej gospodarce o obiegu zamkniętym. Kolejne, że tak powiem, tutaj działania, które chcemy przedstawić, to są działania związane z gospodarką odpadami, taką stricte już powiązaną z azbestem. Czyli tutaj chcemy też zachęcić gminy do tego, aby intensyfikowały te działania i aby tego azbestu było u nas coraz mniej na dachach.
Bo to się dzieje, prawda? To jest stopniowo, wiem, że programy gminne gdzieś tam cały, cały czas są realizowane w tym zakresie.
To się dzieje, tak. Dokładnie. Natomiast no, wiemy, że z odzewu z zewnątrz, że jednak no, niektóre osoby też do nas jeszcze dzwonią, pytają, czy gdzie można ubiegać się właśnie o dofinansowanie, więc tutaj to też będzie taka podpowiedź dla gmin, chociaż tak jak Pan powiedział, te programy są realizowane i myślimy, że są dobrze realizowane. Mamy też taką perełkę nową, jeżeli chodzi o dofinansowanie. Nie jest to program jeszcze, który został ogłoszony, ale wkrótce zostanie ogłoszony. To jest gospodarka ściekowa poza aglomeracjami, więc tutaj też będzie możliwość no, realizacji różnych celów właśnie związanych z podłączeniem do sieci kanalizacyjnej właśnie w tych obszarach poza aglomeracjami. Będzie dofinansowanie też, też są jeszcze inne rozwiązania, także też o tym będzie dzisiaj mowa na, na tej konferencji.
Czy tu chodzi o przydomowe oczyszczalnie ścieków, czy to zupełnie... Mhm. A są jeszcze inne rozwiązania, tak? Mhm. To jest chyba bardzo ciekawe, bo generalnie są gminy, my to wiemy nawet z naszego rejonu, które nie poradziły sobie przez ten okres kilkunastu, kilkudziesięciu nawet lat z tym problemem i nie są skanalizowane, ciągle szambo jeszcze jest, tam króluje, można powiedzieć.
Dokładnie, mamy też wiele terenów takich, którym po prostu ta inwestycja w, w instalację sanitarną jest nieopłacalna i wtedy no, takim idealnym rozwiązaniem są właśnie te przydomowe oczyszczalnie ścieków, na które też tutaj dofinansowanie będzie skierowane.
Mhm. To są te trzy gałęzie, czy coś jeszcze tam zostało, czy
W chwili obecnej te, te trzy gałęzie, które chcemy dzisiaj omówić, będziemy pewnie organizować kolejne konferencje na różne tematy, nie tylko właśnie gospodarki wodnej, czy ściekowej, czy, czy odpadów, ale też energetyczne.
te trzy gałęzie najważniejsze?
Także
To jest otwarcie swego rodzaju, rozumiem, ale już po tym spotkaniu będzie możliwość aplikowania, tak? Jeżeli samorządy będą chciały, to już te programy się otwierają, już są gotowe do...
tak, niektóre są nawet już w trakcie, także można cały czas aplikować.
W trakcie, aha. Mhm.
Praktycznie tylko ten jeden program z zakresu właśnie gospodarki ściekowej poza aglomeracjami no jeszcze nie egzystuje w naszej ofercie, ale to już niebawem się zmieni.
Skazane są na te rozwiązania infrastrukturalne i tutaj może pomóc błękitno-zielona infrastruktura.